Papla! No nie dąsaj się już! Chodź na kolację!
Mamla, tylko się nie denerwuj. Ale nie denerwuj się, Mamla. Ale nic się nie stało. Spokojnie, siadaj. Siadaj, Mamla.
Papla, przynieś mi moje tabletki na uspokojenie.
Które tabletki?
Znaczy, co ta, tu cukierki.
Cukierki.
Te, co leżą w łazience i co brałam, jak tata chciał kupić te kałuże na raty za miastem.
Te cukierki.
Ale Mamla, nie, przepraszam, się tylko napij i oddychaj głęboko.
Przepraszam.
Nie ma żadnego powodu do zdenerwowania. To nic takiego. Drobiazg.
No, drobiazg. Coś małego? Czy to gryzie?
No ale nie powiem ci, dopóki się nie uspokoisz.
Jeśli to pchły!
Pchły? Dlaczego? Myślisz?
Nie, nie, Papla! Nie, Papel, tylko nie pchły!
Ale przecież pchły nie są takie drogie. Słuchajcie, moglibyśmy na przykład założyć cyrk pcheł. Taki cyrk to nawet można nosić przy sobie i nie trzeba chodzić do pracy.
Papel, ja nie pozwolę zapchlić swojej rodziny.
Ale to był twój pomysł, żeby kupić pchły.
Ja nic takiego nie mówiłam.
Dobrze, Mamla, spokojnie. O pchłach pogadamy kiedy indziej.
Wiedziałam, że na tym się nie skończy.
Ja nawet jeszcze nie zacząłem.
O, ile ty chcesz tych cukierków?
10.
10? Czy ty się od tego za bardzo nie uspokoisz?
Oszalałaś? Rozchorujesz się jeszcze.
Ja już jestem chora.
To nie jest sprawa na 10 cukierków. No ale dobrze. Powiem już, o co chodzi. Mam. Na pewno chciałabyś, żebym miał nową wędkę.
Ja myślę, Papel, że Mamla by wolała, gdybyś kupił jej nową sukienkę.
No, ale to był tylko przykład, nie musi być sukienka.
Nie musi być wędka.
Nie, w tym domu to naprawdę nikt nie rozumie. Nie, ja coś próbuję powiedzieć, wszyscy są przeciwko mnie. Już nie wytrzymam za chwilę.
Dobrze. No o co chodzi?
No. Więc. Chodzi o to. Ale to nic takiego. Więc chodzi o to, że... A się nie denerwuj. No bo w końcu udało mi się poznać prawdziwego aktora.
Aktor?
A kto to jest aktor? No, kto to jest aktor?
Może to osoba, która występuje i coś przedstawia.
No, tak, okej, dzięki. I grał nawet w filmie.
W jakim filmie?
Tytułu to ja nie pamiętam, wiesz. Ale ty go raczej nie oglądałeś.
A o czym był?
O potworach.
Co on grał w tym filmie?
To była główna rola. Świetny aktor. No mówię ci. Wyglądał tam jak...
Jak?
No, to jest on. No lepiej, żebyś sama go zobaczyła.
Papel, czy ty go tu zaprosiłeś?
Nie zupełnie. Siadaj. No bo chodzi o to. Ale to nic takiego. Chodzi o to, że ten aktor...
A aktor?
No bo ten aktor, on nie ma gdzie mieszkać.
No to gdzie on ma mieszkać w takim razie?
No właśnie o to chodzi, że nie ma gdzie. I ja sobie pomyślałem...
O, już ja bardzo dobrze wiem, co ty sobie pomyślałeś.
Skąd ty możesz wiedzieć, co ja sobie myślę? Ja myślę o takich rzeczach, które ci nawet do głowy nie przyjdą.
Boję się myśleć, co tobie może przyjść do głowy.
No dobrze, już dobrze. No więc pomyślałem sobie, że ten aktor mógłby zamieszkać u nas.
Aktor?
Aktor. U nas?
Ale to nie jest zwyczajny aktor. On gra tylko w niektórych filmach, takich o potworach i w ogóle.
I on ma mieszkać właśnie u nas?
No, nie zupełnie. Bo wiecie, u nas byłoby dla niego za ciasno.
Też tak sądzę.
No bo my moglibyśmy mieszkać z jedną dodatkową osobą, prawda? No a on musiałby z paplą, mamlą, paplem i wami wszystkimi. Nie, to się nie opłaca. Więc pomyślałem sobie, że powinniśmy się wyprowadzić.
Wyprowadzić. Mamy się wyprowadzić, dlatego że ty poznałeś jakiegoś tam aktora. No, ja rozumiem. Co innego kogoś przenocować, tak?
Ale takiego filmu nie robi się w jedną noc. Wiesz co? Nawet nie o to chodzi, żeby przenocować jakiegoś tam aktora. Tu chodzi o zrobienie świetnego interesu. Zaraz ci powiem.
Chodzi o to. My się wyprowadzamy. Tak? Aktor przyjeżdża do nas. My dostaniemy pieniądze. A za to, co nam zostanie, kupimy na przykład mi nową wędkę.
Albo nową sukienkę.
Ale to był tylko przykład, nie musi być sukienka.
Nie musi być wędka.
Już dobrze. Ale czy to nie jest świetny pomysł? Za samo mieszkanie w innym mieszkaniu nie wiadomo ile pieniędzy.
No właśnie, Papel, nie wiadomo!
No i jest taki jeden mały drobiazg. Ale to nic takiego. Ten aktor, on nie ma pieniędzy.
Aktor.
Ale on będzie miał. Będzie miał dużo.
No, Papel! Posłuchaj mnie. Jeżeli ten aktor nie ma pieniędzy, my nie mamy mieszkania i właściwie to nie wiadomo, co będzie. To jest naprawdę taki super pomysł.
Ale postaw się na jego miejscu. Ktoś taki jak on nie może mieszkać pod mostem. Jakby to wyglądało? A zresztą on już wygląda tak, że
Papel, rób sobie co chcesz, ja się i tak nie wyprowadzę.
nie wiem, czy byś chciała z nim mieszkać. To jest dość dziki lokator. Ktoś idzie. To chyba on. Otworzę.
Nie, ja otworzę.
Zostań.
Spokojnie, ja otworzę. Ładnie wygląda.
Papla? Papla, co się stało?
Ja chyba nigdy wcześniej nie widziałam prawdziwego aktora.
To ja muszę sąsiadkom powiedzieć.
Spokój.
No, co się stało? Ja.
Szkoda gadać. Powiedział, że znalazł inne mieszkanie. Mówi, że straszne, ale on dobrze się w nim czuje.
Nie martw się.
CzytacKazdyMoze.